Nigdy nie przestałem kochać Boga, ale w pewnym momencie przestałem się Go bać. Powiedział Jim Baker, ewangelista telewizyjny, który zdradzał żonę, popełniał nieuczciwości finansowe i mimo tego głosił wspaniałe kazania. Oczywiście Bóg nie dopuścił do tej obłudy, ostrzegał go wielokrotnie, między innymi przez Dawida Wilkersona, który pisał do niego takie ostrzegawcze listy, mając poruszenie od Ducha Świętego, żeby to robił, ale on nie posłuchał tego. I w pewnym momencie jego grzech stał się publiczny. Ale to, co powiedział, na trwałe gdzieś zapisało się w moim życiu. Nigdy nie przestałem kochać Boga, ale w pewnym momencie przestałem się Go bać. I chcę mówić o temacie, który jest mało popularny. Tym tematem jest bojaźń Boża. Bojaźń Boża to jest po prostu szacunek do Boga. To jest uznanie, że chociaż On jest miłością, chociaż w jednej z audycji mówiłem, że On jest dla mnie przyjacielem, to jednak zrozumienie, że to nie jest równy z równym. Dzisiaj trochę o bojaźni Bożej. Dlaczego w ogóle mówię na ten temat? Ponieważ doszliśmy do Dziejów Apostolskich dziewiętnastego rozdziału, kiedy siedmiu wędrownych egzorcystów żydowskich zostało pobitych przez złego ducha i czytamy dalej. Dowiedzieli się o tym wszyscy Żydzi i Grecy mieszkający w Efezie i strach padł na wszystkich i wysławiano imię Pana Jezusa. Przychodziło też wielu tych, którzy uwierzyli, wyznając i ujawniając swoje uczynki, i wielu też z tych, co uprawiali magię, poznosiło księgi i paliło je publicznie. Wartość ich obliczono na pięćdziesiąt tysięcy drachm w srebrze. Tak rosło w potęgę i umacniało się słowo pańskie. I to jest kolejna rzecz. Ludzie wierzący, ludzie, którzy uwierzyli, byli ochrzczeni, byli częścią Kościoła, może nawet byli napełnieni Duchem Świętym, modlili się językami, niby wszystko wspaniale. A okazało się, że ci ludzie mieli księgi okultystyczne, być może wróżyli, być może korzystali i zrozumieli, że to jest potężne niebezpieczeństwo i dlatego zerwali z tym. Ale dlaczego zerwali? Strach padł na wszystkim. Bojaźń Boża. Ja wiem, że to nauczanie, które teraz usłyszysz, było i ono jest dłuższe niż normalnie, ale jest warte tego, żeby go wysłuchać i na pewno warto tego, żeby je powtórzyć. A teraz na, powiem to, co zwykle mówię na koniec. Jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej. W Księdze Przypowieści Salomona w szesnastym rozdziale, w szóstym wierszu czytamy: Miłość i wierność oczyszczają od winy, a dzięki bojaźni Pana stronimy od złego. To bojaźń przed Bogiem sprawia, że unikamy złego. Dawid Yonggi Cho, który zbudował jeden z największych kościołów na świecie, w znaczeniu takiego lokalnego kościoła, który miał prawie dziewięćset tysięcy ludzi w Seulu, mówił o tym w ten sposób. Uważaj, kiedy odnosisz sukces, gdyż w pewnym momencie może wydawać ci się, że jesteś wyjątkowy i że Boże prawa dotyczą wszystkich, tylko nie ciebie. Najtrudniejszy moment to ten, kiedy żyjesz w grzechu i nie widzisz od razu konsekwencji. Wtedy mylnie myślisz, a jednak jestem wyjątkowy i zapominasz o Bożym Słowie, które mówi w liście do Rzymian. Albo może lekceważysz bogactwo Jego dobroci i cierpliwości i pobłażliwości, nie zważając na to, że dobroć Boża do upamiętania cię prowadzi. A więc to jest bardzo ważna rzecz dla nas jako dla liderów. Jeżeli żyjesz już długo w jakimś grzechu, albo będąc liderem wpadasz w jakiś grzech, to najgorsze jest to na początku. Najgorsze dlatego, że wtedy jest najłatwiej jeszcze w miarę łatwo zerwać, ale wydaje ci się, no i co z tego, że dzień wcześniej się upiłem, ale kiedy powiedziałem, kazanie było niesamowite. I co z tego, że zacząłem flirtować z koleżanką pracy, czy nawet się z nią przespałem, yy, ale kiedy się modliłem za chorych, to został uzdrowiony. Musimy zrozumieć, że dar jest darem. On działa niezależnie od tego. Jim Baker ciągle mówi wspaniałe kazania, po których ludzie się nawracali. A charakter to jest druga rzecz. Dlatego to, co zbudujesz darem, możesz ocalić lub zniszczyć swoim charakterem. I pamiętaj, że to dobroć Boża wzywa cię do nawrócenia. I pamiętaj, że zawsze są konsekwencje tego, co robimy. W Dziejach Apostolskich, w piątym rozdziale, mamy taką historię, kiedy Ananiasz i Safira skłamali. Był to czas w Kościele przebudzenia, nowi ludzie się nawracali i kiedy z przebudzenia ludzie otwierają swoje serca, sprzedawali majątki, sprzedawali to, co mieli w nadmiarze i składali u stóp apostołów, żeby mogli tym zarządzać. Widziałem coś takiego w jednej miejscowości w Polsce, pewnie było wielu, ale jedną znam osobiście, gdzie na początku lat dziewięćdziesiątych ludzie, kiedy mieli możliwość, żeby zakupić pewien budynek w mieście i żeby mieć budynek, w którym by się spotykali, żeby się modlić, naprawdę sprzedawali swoje dobra rodowe i kupili ten kościół, ten budynek, który przerobili na budynek kościelny. Ale wiemy, że Ananiasz i Safira sprzedali, chociaż nikt ich nie zmuszał. Część pieniędzy zostawili dla siebie, a resztę przynieśli i powiedzieli Piotrowi, że to jest właśnie dokładnie to, co yy, za, za ile sprzedali. Przecież mogli powiedzieć wprost, sprzedaliśmy, wymyślam na współczesne, sprzedaliśmy za pół miliona, sto tysięcy zostawiliśmy sobie, a czterysta tysięcy dajemy do kościoła. Ale oni skłamali. I co ich zabiło? Bóg? Nie, grzech. Możesz powiedzieć, no a dzisiaj ludzie też kłamią i chodzą do kościoła i nie są zabijani. Ponieważ my nie rozumiemy jednej rzeczy, kiedy jest przebudzenie, czyli ta obecność Boża jest taka namacalna, wyczuwalna, wtedy grzech ma natychmiastowe konsekwencje. To jest tak, jak jesteś w pomieszczeniu, gdzie jest słabe światło, nie widzisz tak kurzu, ale kiedy silne światło włączysz, kurz i brud jest o wiele bardziej widoczny.
W dwudziestym wieku było takie duże przebudzenie wśród Zulusów i w czasie modlitwy jeden ze znanych i odnoszących sukcesy ewangelistów zaczął z przerażeniem wołać, kiedy pojawiła się taka Boża obecność: jestem w nieprzeniknionych ciemnościach, ratujcie mnie. Mimo że powtórzyło się to kilkakrotnie, ludzie, którzy stali obok, mówią: oddaj swoje życie Jezusowi, co mogło się wydawać dziwne, przecież był ewangelistą. Ale on nie chciał, uciekł z tego spotkania i popełnił samobójstwo. Po jego śmierci okazało się, że popełniał cudzołóstwo, krytykował i oczerniał innych usługujących. Więc widzisz, ten człowiek żył w grzechu, z którego nie chciał zrezygnować. W Dziejach Apostolskich z kolei w dziewiętnastym rozdziale mamy historię, kiedy ludzie, widząc moc Bożą, niezwykłe cuda, jakie tam jest napisane, nie tylko zwykłe, ale niezwykłe cuda działane przez Pawła, zaczęli oddawać swoje książki związane z okultyzmem. Dzisiaj też jest wielu ludzi, którzy mają książki typu Sekret, wierzą w prawo przyciągania i różne okultystyczne rzeczy, które nie powiem, że są bzdurami, bo one działają, ale działają po tej złej stronie mocy. Ludzie mają te książki w domu, a nawet korzystają z tego, a nawet to praktykują, a nawet co więcej, gorzej, zachęcają do tego innych, ponieważ nie ma bojaźni Bożej, że to jest grzech. Pamiętam taki moment, kiedy mój znajomy, niektórzy go może znacie, Leszek Korzeniecki, wyszedł, Bóg go wyprowadził z okultyzmu, wyprowadził go z narkomanii, jest jego świetna audycja na YouTubie, Świat Odlotów. Dałem to nagranie pewnej kobiecie i ta kobieta razem ze swoim synem słuchali tego. Jej syn był uzależniony od narkotyków, ale kiedy dosłuchali, padli na kolana i zaczęli wołać: Boże, zmiłuj się nad nami. I ten syn poszedł do ośrodka, żeby się leczyć, a matka wzięła wszystkie książki okultystyczne i chociaż bała się ciemności, a to już była północ, wyszła na dwór i wyrzuciła to wszystko do kubła na śmieci. To jest bojaźń Boża. Bojaźń Boża to jest szanowanie Boga, to jest traktowanie Go poważnie. To jest pamiętanie, że nie możemy igrać z grzechem. Zobaczmy kolejny fragment w Księdze Przypowieści czternaście dwadzieścia siedem, gdzie jest napisane: Bojaźń Pana jest krynicą życia, dzięki niej można uniknąć sideł śmierci. Ponieważ bojaźń Boża to często sprawa wieczności, to znaczy piekła i nieba. Bóg dba o to, abyśmy nie poszli do piekieł, do piekła. Upomina nas. Słyszałem taką historię o orłach, kiedy orzeł uczy małe orlątka latać. Bierze je w swój dziób i wypuszcza. I orlątko próbuje, próbuje machać tymi skrzydłami i coś tam lata, lata zaczyna opadać i znowu podlatuje. Orzeł, kiedy to ona zaczyna opadać i spada na niego. I do gniazda. I potem za jakiś czas znowu bierze w dziób, znowu puszcza, aż się nauczy. Ale czasami, rzadko się to zdarza, orlątko nie chce machać.
I orlica raz, drugi, trzeci próbuje, aż w końcu przychodzi taki moment, kiedy bierze to małe, wypuszcza ostatni raz i kiedy ono nie chce dalej latać, nie podlatuje, żeby je złapać, tylko wypuszcza. Wypuszcza na pewną śmierć. I wtedy przeraźliwy jęk z serca takiej orlicy, podobno to jest to ludzie, którzy to słyszeli, mówią, ciarki po plecach przechodzą. Można powiedzieć, że to jest dobry obraz tego, co Bóg. Bóg próbuje nas za wszelką cenę nawrócić. Ale jeżeli my systematycznie i wytrwale mówimy nie, Bóg pozwala, żeby i szanuje naszą wolność, żebyśmy wieczność spędzili w piekle, chociaż cierpi z tego powodu. Jak to powiedział mój znajomy, nie jest tak łatwo trafić do piekła, naprawdę trzeba się nastarać. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony, jeżeli będziemy to lekceważyć, to może nasza wieczność tak się skończyć. To nie są łatwe tematy, nie lubię o nich mówić, ale są to tematy, które są w Biblii i trzeba o nich mówić. Księga Przypowieści, dwudziesty dziewiąty rozdział, pierwszy wiersz. Kto mimo wielu upomnień trwa w uporze, będzie nagle bez ratunku zdruzgotany. Kto mimo wielu upomnień trwa w uporze, będzie nagle bez ratunku zdruzgotany. Myślę, że ten fragment sam w sobie mówi o tym. W czasie modlitwy i postu, jaki niektóre kościoły organizują, w pewnym kościele objawiła się Boża obecność, w której ludzie byli przerażeni własnym grzechem i bali się, że umrą. Po wyznaniu grzechów przychodził Boży pokój. Jakie to były grzechy? To byli liderzy kościoła. Brak szacunku do współmałżonka, bunt w sercu do pastora, złość na sąsiada. Czyli te grzechy, o których Jezus mówi, jeżeli przyniesiesz dar swój przed ołtarz, wspomnisz, że brat twój ma coś przeciwko tobie, idź pojednaj się z twoim bratem, potem przyjdź i dar ofiaruj. Czyli widzimy, że te rzeczy, kiedy zbliżamy się do Boga, Bóg nam pokazuje, nie możesz ich tolerować. Nie dlatego, że z powodu tych grzechów pójdziesz do piekła, tylko dlatego, że te grzechy ranią Boga. I te grzechy nie pozwalają nam otworzyć się w pełni na to, co Bóg dla nas w życiu zaplanował. I to jest ciekawe, w Dziejach Apostolskich w piątym rozdziale, kiedy czytamy o tym niesamowitym przebudzeniu, którego doświadczał pierwszy Kościół, Dzieje Apostolskie, piąty rozdział, wiersz dwanaście i czternaście brzmi w następujący sposób. Wydaje się, że to jest pewien paradoks. Właściwie to jest paradoks, bo paradoks to jest pozorna sprzeczność. A więc posłuchajmy, co wtedy nastąpiło. A przez ręce apostołów działo się wśród ludu wielu, wiele znaków i cudów. I zgromadzali się wszyscy jednomyślnie w przysionku Salomonowym. Z postronnych jednak nikt nie ośmielał się do nich przyłączać. Ale lud miał ich w wielkim poważaniu. Przybywało też coraz więcej wierzących w Boga, mnóstwo mężczyzn i kobiet. Czyli z jednej strony działy się cuda i znaki, była Boża obecność. I z jednej strony ludzie bali się przyłączać, a z drugiej strony codziennie wzrastała liczba wierzących. Chodziło o to, Jak to pogodzić? Chodziło o motyw przyłączania się. Ludzie przychodzili, aby poznać Boga, a nie ze względu na sensację. Jest kilka takich historii, jedną znam osobiście. Pewni młodzi ludzie, którym głosiłem Ewangelię, nawrócili się i spotykali się w czasie długiej przerwy w jednej z sal szkolnych, żeby się modlić. Jeden z kolegów, który o tym usłyszał, po prostu aż płakał ze śmiechu i podszedł do nich. I oczywiście to, co powiem, to, to nie jest do naśladowania, ale chcę coś pokazać. I kiedy ten młody chłopak, który tak z nich kpił, podszedł do nich i mówi: wy się modlicie i co wy durnie myślicie, że Bóg na- odpowiada, w ogóle Boga nie ma. Jeden z nich nie wytrzymał, patrzył mu i powiedział: tak? To chodź się teraz pomodlimy, żebyś stracił wzrok. Jeżeli Boga nie ma i modlitwa nie działa, to chodź się o to pomodlimy. I ten się przeraził. Skąd znam tą historię? Od tego młodego chłopaka. On przyszedł do mnie porozmawiać i to był początek jego drogi z Bogiem. On w pewnym momencie potraktował Boga poważnie. Chociaż to, co oni zrobili, tak jak mówię, nie naśladujcie jako metody ewangelizacyjnej. Słyszałem też, że w Rosji była taka sytuacja w czasie komuny. Nauczyciel kpił w szkole zwierzącego i powiedział, trzymał jajko tak w ręce i powiedział: teraz się pomódl, aby to jajko się nie rozbiło. No pomódl się. Chłopak widział, że to pułapka, no ale pomodlił się tak w duchu o mądrość. Wstał i powiedział: Boże, niech nauczyciel umrze, gdy jajko dotknie ziemi. Co zrobił nauczyciel? Nie rzucił jajka. Przestraszył się. Coś w nim się obudziło. I widzisz, to jest teraz, dochodzimy do takiego momentu, w którym zwykle kończę audycję. Ta audycja będzie dużo dłuższa, bo temat jest dużo poważniejszy. Umieszczam to w playliście dla liderów, bo uważam, że w pewnym momencie wzrostu chrześcijańskiego my musimy dogłębnie poznać prawdę o Bożej bojaźni i szanować Boga. Jeden z moich znajomych, który był wierzący w kraju, który generalnie nie jest wierzący, i jego syn też był wierzący. I była nauczycielka, która o tym wiedziała i bardzo sobie z nich kpiła i któregoś razu sprowokowała go przed całą klasą, ponieważ mieli wyjść na wycieczkę dodam do parku na następnej lekcji, ale zaczęło padać. I ona mówi, no, pomódl się teraz, żeby y, przestało padać. I to była taka kpina, ona nie oczekiwała, że on się pomodli. A ten chłopak pochylił głowę i powiedział: Boże, spraw, żeby zaczęło świecić słońce. Amen. Kilka chwil po tej modlitwie słońce zaczęło świecić. Ktoś może powiedzieć przypadek, przypadek, nie przypadek, ale to są wszystko sytuacje, w których ktoś potraktował Boga poważnie.
Tak? I dlatego mm, musimy wiedzieć, dlaczego jest tak ważne, yy, żeby traktować Boga poważnie. Po pierwsze mówiliśmy o tym, że nie, kiedy nie traktujemy Boga poważnie, to to może nas doprowadzić do tego, że mówiąc wprost pójdziemy do piekła. To jest najgorsza opcja. Druga opcja jest taka, że nie traktujemy Boga poważnie w tym znaczeniu, że pozwalamy sobie na pewne grzechy, grzeszki, nie jesteśmy gorliwi dla Niego, ograniczamy nasz potencjał, wydajemy plon trzydziestokrotny albo sześćdziesięciokrotny, a nie stokrotny. Natomiast co się dzieje w momencie, kiedy, bo to było jakby ostrzeżenie, ale co dzieje się teraz zachęta? Jak, co zrobić, żeby, co daje nam, kiedy poważnie traktujemy bojaźń Bożą? Czytamy o tym w Przypowieści czternaście dwadzieścia sześć. Kto się boi Pana, ma mocną ostoję i jeszcze jego dzieci mają w niej ucieczkę. I jeszcze jego dzieci mają w niej ucieczkę, w tej bojaźni. David Wilkerson, Loren Cunningham, Billy Graham, czyli ludzie, których często cytuję w swoich audycjach, ludzie, którzy naprawdę liczyli, liczą się z Bogiem. Ich potomstwo także służy Bogu, ponieważ widzieli dobry, nieobłudny, nie idealny, oczywiście nie idealny, ale też nieobłudny przykład swoich rodziców. I to jest niesamowite dla mnie, jako dla rodzica, że jeżeli ja będę naprawdę liczył się z Bogiem, to moje potomstwo na tym skorzysta. Możesz powiedzieć, ja nie mam dzieci, ale ma, jeżeli służysz Bogu, jesteś liderem, to masz potomstwo duchowe, ludzie, którym służysz. Kolejna rzecz, możesz powiedzieć, to cały czas Stary Testament, w większości Stary Testament, bo dzieje apostolskie są w Nowym, ale w samym sednie Biblii, w Ewangelii, Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział, pięćdziesiąty wiersz. Kantyk Zachariasza, jego pod wpływem ducha ułożona pieśń. A miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Bojaźń Boża sprawia, że doświadczamy Jego miłosierdzia. Bojaźń Boża to jest postawa, która popycha człowieka do tego, żeby przepraszał za swoje grzechy. I mamy tutaj biblijny paradoks. Grzech oddala nas od Boga, ale pokuta zbliża. Nieraz tłumaczyłem to w taki sposób, że brałem dwóch ludzi i oni trzymali sznurek. Jeden z tych ludzi to był symbol Boga, drugi grzesznika. I pokazywałem, jak ten sznurek był napięty i grzesznik brał nożyczki, to symbol wolnej woli, i przecinał ten sznurek i wtedy upadał. Tak dramatycznie upadał, bo sznurek był napięty. I mówię, zobaczcie, upadek jest niebezpieczny, możesz sobie połamać, możesz nawet zginąć. Ale w momencie, kiedy klękasz i pokutujesz, ten człowiek klękał i pokutował, podchodził Bóg, związywał ten sznurek i mówi, zobaczcie, i teraz też oni są bliżej siebie. Grzech jest zły, ale pokuta sprawia, że jesteśmy bliżej Boga.
Kolejna rzecz, przedostatnia, to jest w pierwszym liście Jana, w czwartym rozdziale, mamy takie słowa. Pierwszy list Jana cztery, siedemnaście, osiemnaście. W tym miłość do nas doszła do doskonałości, że możemy mieć niezachwianą ufność w dzień sądu, gdyż jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie. W miłości nie ma bojaźni, wszak doskonała miłość usuwa bojaźń, gdyż bojaźń drży przed karą. Kto więc się boi, nie jest doskonały w miłości. I możesz powiedzieć, o, to jest wspaniały fragment, bo on mówi, że nie trzeba mieć bojaźni Bożej. Mm. Kiedy dokładnie przeczytasz pierwszy list Jana, zobaczysz, że on pisze o lęku. Lęk, że Bóg jest mściwy, lęk, że Bóg mnie ukarze za moje grzechy. Już tak, kiedy przyjmujesz ofiarę Jezusa, kiedy Jezus przebaczył ci grzechy, to nie musisz się bać, nie musisz się lękać. Ale jeżeli naprawdę kochasz, to będziesz szanował drugą stronę. To jest tak jak mąż i żona. Jeżeli naprawdę kochasz, nie będziesz zdradzał. I nawet gdybyś miał nie zdradzać z tego powodu, że boisz się, że konsekwencji, co będzie, jak żona się dowie, co będzie, jak zachoruje na jakąś chorobę weneryczną, nawet jeżeli to tylko miałoby cię powstrzymać, to myślę, że dla twojej żony byłoby to ważniejsze niż to, że mówisz, no przecież ona mnie kocha, więc na pewno mi wybaczy. Rozumiesz, na tym przykładzie takim drastycznym czasami lepiej to widać. I też jest taka niesamowita rzecz, która pokazuje, bojaźń Boża zaczyna się od czegoś małego albo kończy się od czegoś małego, że przestajemy nagle poważnie traktować Boga, a kończy się na czymś strasznym. Drugi Tesaloniczan dwa dwanaście mówi, aby zostali osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli w prawdzie, lecz znaleźli upodobanie w nieprawości. Do tego prowadzi brak bojaźni Bożej. Długoterminowo sprawia, że mamy upodobanie w czym? W nieprawości. I to jest największy problem. Bojaźń Boża, czyli lęk przed Bogiem, jest czymś dobrym. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ są ludzie, którzy czasami odczuwają bojaźń Bożą. Spotkałem takich, ale nie rozumieją tego. I mówią, to chyba diabeł, przecież Bóg nie chce, żebym się bał. Bóg chce, żebyś bał się pewnych rzeczy. Jest takie powiedzenie, starszy, starsze pokolenie, ja wiem, że dla większości ja jestem starszym pokoleniem, ale te starsze pokolenie dla mnie, pokolenie moich babci, dziadków mawiało, bój się Boga, człowieku. Czasami to było tylko sloganowe powiedzenie, ale ono ma głęboką treść. Bój się Boga, szanuj Boga, nie lekceważ grzechu, traktuj poważnie Boga. I kończę to Dzieje apostolskie, dziesiąty rozdział, kazanie Piotra w domu Korneliusza. Piotr zaś otworzył usta i rzekł: teraz pojmuję naprawdę, że Bóg nie ma względu na osobę, lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i sprawiedliwie postępuje. Korneliusz dużo się modlił, dawał hojne jałmużny, szukał Boga. Bóg kocha każdego, ale jest mu miły ten, kto się go boi. Czy jesteś osobą miłą Bogu? Pomódlmy się. Duchu Święty, to nie jest łatwy temat. Wierzę, że to Ty mnie zainspirowałeś do tego, żebym ten temat badał przez lata w moim życiu i żebym stosował też w moim życiu. Przepraszam Cię za wszystkie sytuacje, w których zawiodłem. I proszę Cię za moich braci i siostry, którzy tego słuchają. Daj nam prawdziwą, zdrową bojaźń przed Tobą. Abyśmy szanowali Ciebie, abyśmy szanowali Twoje słowo, abyśmy unikali grzechu, abyśmy z nim nie flirtowali, ale by nasze serca były otwarte na Ciebie, szanowały Ciebie, szukały Ciebie i ceniły Ciebie ponad wszystko. Duchu Święty, pomóż nam w tym. Amen.